Cześć, mam na imię Agata i chciałabym Ci opowiedzieć, jak ważną rolę pełni w moim życiu modlitwa i ile mi daje. A daje mi naprawdę wiele. Przede wszystkim modlitwa to nie są jakieś regułki, które są odklepywane codziennie, ale jest to prawdziwa rozmowa z prawdziwym Jezusem Chrystusem, której doświadczam codziennie. I dzięki temu mam kogoś, komu zawsze mogę się zwierzyć. Mogę mu powiedzieć o swoich problemach i troskach, ale również o radościach i szczęściu, które mnie spotyka. A dzięki temu, że się modlę, rozmawiam z Panem Bogiem, proszę Go o wiele rzeczy, tego szczęścia spotyka mnie coraz więcej. I chciałabym, żebyś Ty też tego doświadczał, bo dobrem należy się dzielić i dobro zawsze też wraca. I bardzo głęboko w to wierzę, że Pan Bóg przygotował nie tylko dla mnie, ale dla każdego coś niesamowitego. I przez to chciałabym Cię zaprosić do wspaniałego wydarzenia, które będzie miało miejsce dwunastego kwietnia. Jest to post i modlitwa w intencji młodzieży, czyli w intencji każdego z nas. I mimo że kiedyś może, czy teraz nie modlisz się, nie prosisz Pana Boga o nic, bo myślisz, że i tak nic ci nie da, to zaryzykuj. Pomódl się, poproś Go. Poproś Go o dary dla siebie, dla swoich bliskich, bo On zawsze jest i zawsze będzie i zawsze będzie cię słuchał. Mimo że wydaje ci się, że nie, że nie wysłuchuje tego, o co prosisz, to On tak naprawdę przygotowuje dla ciebie jeszcze coś piękniejszego i jeszcze coś większego, z czego jeszcze będziesz bardziej się cieszyć. I mam nadzieję, że to wszystko będzie też owocować w twoim życiu, że dzięki właśnie modlitwie poznasz Go i zaprosisz Go do swojego życia. I to życie będziesz miał jeszcze szczęśliwsze i jeszcze będzie przynosić to jeszcze większe owoce. Mam nadzieję, że dołączysz. Ja dołączam, moi znajomi też dołączają. Dołącz i ty. Do zobaczenia.